Sprawa jest poważna, bo mamy do czynienia faktycznie z czymś, co przypomina narkotyk. Narkotyk podawany w większych lub mniejszych dawkach i to całkiem legalnie z pomocą mediów elektronicznych. Ile zresztą razy sami sięgamy co kilka, kilkanaście minut do kieszeni w różnych sytuacjach, także przy spotkaniach rodzinnych, by sprawdzić na swoim smartfonie, czy przypadkiem ktoś nie wysłał nam jakiejś arcyważnej wiadomości, czy ktoś nie polajkował naszego wpisu na Facebooku, albo czy nasz ulubiony youtuber nie zamieścił jakiegoś kolejnego prześmiesznego filmiku. Jeden z rozdziałów tej książeczki nosi zresztą też tytuł Maszynka do uzależniania. To właśnie w tym rozdziale autor zwraca uwagę na film dokumentalny The Social Dilemma.